Uczymy się alfabetu. Tak, Oliwka? Powtarzaj za tatą. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J,
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L,
K, L, N,
N,
M, O, P, R, S,
M, O, P, R, S,
T, U, W, X,
T, U, W, X,
Y,
Y, Z.
Z. Jest, brawo, cały. Pięknie.
Student.
No, pomyliliśmy się troszkę.
Student.
Zaraz zobaczymy.